Witam ponownie na moim kanale. Welcome back to my channel. Here we go again, part four. Here are your last names, A through Z. And if you have any other last names that you would like me to pronounce, I'll just keep making these videos until no one has any last names left to give me. Bagnutska, Panaszewska, Bartyczak, Bielecki, Bochniak, Cichantek, Cichocki, Ciesielski, Dążalski, Dziad, Falkowski, Garszczal, Gizel, Gizela, Golis, Gurnowicz, Gruszczyński, Jakubowicz, Janiszewski, Kaczmarski, Kałwa. Kaszyński, Klonowski Kochan Kolczyński Kotewicz Koweleski Kowalski Koziatek Krzysik Krzyżewski Książek Kucharski Kukla Kulesza Kuskowski Lasecki Majherek Makiej Maliczowski Marszałek Micek Miłoszewski Miranowicz Mokszan Mroczkowski Mudryk Oszczakiewicz Pazur Perczyński Pilarz Poklemkowski, Pospieszyński Pozorski Ptaszkiewicz Raczka Ramczykowski Remiszewski Romanowski Rosiński Sedlewicz Szumikowski Siarkowicz Skazalski Skrzyński Smolicz Staniszewski Strzałka Świąder Szadziewicz Tobolski Ulasek Ulaski Vacławczyk Wierciński Wnuk Wojtkowski Zaczkiewicz Zawistowski Zawodniak Zduńczyk Żemnik, Zuch Żyjewski Those are all the names I have for now. Again, leave your last name below in the comments. Please consider subscribing. I will see you in my next video. Do <laughs> widzenia!